Szanowni drodzy i kochani, witam Was bardzo serdecznie i przypominam, że w tym roku obok autorskich spotkań w sieci uruchomiliśmy równoległy projekt. Rozmawialiśmy o Ukrainie, o pomocy dla bohaterskiego narodu ukraińskiego. Oczywiście projekt powstał z odruchu serca, ale też odruchu umysłu. Byliśmy głęboko przekonani, że to jest taki moment w naszej historii, że musimy pomagać Ukrainie długofalowo i konsekwentnie. Wiemy, jaka jest ludzka natura, przyzwyczajamy się niestety do tego, co nas otacza, także do ludzkiego cierpienia i baliśmy się, że ten heroiczny odruch serca z pierwszych tygodni potem ostygnie, a tymczasem, i pod tym względem mieliśmy rację, ta wojna niestety trwa bardzo, bardzo długo. I ważne jest, by ciągle przypominać o tym, że Ukraińcy walczą, że powinniśmy Ukrainę wspierać, że zwłaszcza teraz powinniśmy jeszcze wzmożyć nasze wysiłki w pomocy Ukrainie, kiedy Ukraińcy muszą przetrwać zimę i przetrwać te terrorystyczne, haniebne, nie boję się użyć takich słów, ataki rakietowe rosyjskie, które mają złamać opór Ukraińców. Mają doprowadzić do tego, że Ukraina po prostu się rozsypie. Bez prądu, bez energii, bez ciepła, nie przetrwa zimy. I na taką terrorystyczną metodę zdecydował się Władimir Putin i jego akolici. A zatem wracamy do tego cyklu, tak zresztą planowaliśmy. Będziemy w najbliższych tygodniach i miesiącach, aż do zakończenia wojny, aż do tego, mamy nadzieję, happy endu, przypominać o tym, co dzieje się na Ukrainie, ale dziś poszerzymy tę perspektywę, bo spojrzymy również na Rosję. A to wszystko za sprawą Mai Wolny, pisarki, znakomitej pisarki, która już dwukrotnie była naszym gościem w autorskich spotkaniach w sieci. Ale Maja ma również w sobie żyłkę reporterską, bardzo ważną, bardzo istotną. Umie łączyć literaturę opartą na fabułach powstających w wyobraźni z literaturą faktu. I Maja w ostatnim czasie, jesienią tego roku, podróżowała właśnie do Rosji i na Ukrainę. Zresztą na mapie podróży Mai znalazły się również Naddniestrze i Mołdawia, A to tereny także istotne z punktu widzenia przyszłości całej Europy, w tym przyszłości Polski. A zatem łączymy się teraz z Mają Wolny. Maju, witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, jesteś przed kolejną podróżą do Rosji. Trzymamy za ciebie kciuki, ale tę Rosję odwiedziłaś w październiku tego roku, czyli całkiem niedawno. Chciałbym krótko w rozmowie z tobą zweryfikować takie nasze powszechne wyobrażenia o tym, co dzieje się w Rosji, o tym, jak wygląda tamtejsza sytuacja. A zatem pierwsze wyobrażenie: sankcje raczej nie działają. Rosjanie przyzwyczajeni są do niedostatku, przyzwyczajeni są do życia połączonego z codziennym wysiłkiem przetrwania i nam, Europejczykom, wydawało się, że niespotykane dotąd w historii sankcje będą fantastyczną bronią w tej wojnie, a tymczasem Rosjanie nie zmieniają swojego stanowiska, nadal wojnę popierają mimo sankcji. Prawda czy fałsz?
Niestety prawda pod każdym względem, również pod tym, że nawet odczuwalność tych sankcji, połączona oczywiście z wytrzymałością samych Rosjan, ale ta odczuwalność dla takiej klasy średniej, dla takiego przeciętnego Siergieja, Iwana czy Tatiany, to jest bardzo niewielka, dlatego że tak naprawdę supermarkety są wypełnione produktami. Wszelkie części zamienne, na to liczyliśmy bardzo, na tą elektronikę, na te podzespoły, chipy, na to wszystko, co w jakiś taki niewidzialny sposób utrudni bardzo życie Rosjanom. Tutaj jakaś taka rzeczywiście duża pomysłowość, wynalazczość ma miejsce. I ja nawet spotykałam się z takimi opiniami Rosjan, którzy mówili, że sankcje to jest w ogóle fantastyczna rzecz, świetny pomysł. To jest impuls do rozwoju. To jest po prostu, tego nam było trzeba, bo my już się tak rozleniwiliśmy tutaj w Rosji, w bogactwie naszym, takie opinie. Więc też słyszałam na przykład takie historie, że wszystko można kupić, nawet te produkty luksusowe, chociaż sklepy luksusowych marek są pozamykane, to jest rzeczywiście duża zmiana. Jak się idzie takim Newskim prospektem w Petersburgu, to rzeczywiście wszystko pusto, ciemne witryny.
luksusowych marek, natomiast można to sobie posprowadzać, zakupić przez internet, przez państwa, które są w Unii Celnej z Rosją i nawet po tej samej cenie jak wcześniej. Także ta szczelność, po pierwsze szczelność sankcji to jest sprawa już wątpliwa. Po drugie, w jakiś sposób kreatywny jednak człowiek sobie z tym radzi. Pewnie gdyby w Polsce były takie sankcje, to Polacy też by sobie rewelacyjnie poradzili z czymś takim jak sankcje. Ale Rosjanie też sobie z tym wszystkim radzą, a więc nie cierpią. A jeśli cierpią, to w sposób znikomy. Teraz zastanawiam się, jak to będzie po sankcjach związanych, po tym kolejnym pakiecie, po ropie naftowej, więc to odczuwalność tego być może gdzieś coś drgnie, ale tego nie wiem. Dowiem się już całkiem niedługo.
Maju, druga kwestia, bardzo istotna i ważna, a mianowicie pytanie o to, czy mimo ostatnich porażek, a przede wszystkim bardzo bolesnych strat żołnierzy rosyjskich ginących na froncie, a wiemy, że te straty idą w dziesiątki tysięcy, bez względu na to, czy szacunki ukraińskie są zawyżone, czy nie pod tym względem, ale mimo tego wszystkiego wsparcie dla Władimira Putina i wojny nie słabnie, a jego przeciwnicy, moglibyśmy powiedzieć prawdziwi demokraci, to jest mikroskopijna, sterroryzowana i zastraszona mniejszość. Prawda czy fałsz?
Niestety, prawda. To jest bardzo zaskakujące, bo my rzeczywiście oglądając, patrząc na tą wojenną rzeczywistość, patrzymy przez pryzmat tego, co pokazują nam ukraińskie media i tego, w jaki sposób Ukraińcy patrzą na straty wojenne, na to, co mogłoby się w Rosji zadziać, na te wszystkie spekulacje, na przykład dotyczące, nie wiem, zdrowia Putina, psychicznego i fizycznego, na temat morale rosyjskiej armii, rosyjskiego społeczeństwa również. I tutaj oczywiście zawsze jest tutaj racja, to nie są kłamstwa, natomiast oczywiście te dane to są dane z czasów wojny. Pewnie dopiero za jakieś 10, 15, może więcej lat poznamy prawdziwe fakty dotyczące tej kampanii. W tej chwili my tego nie wiemy i to, co ja mogę tutaj powiedzieć, to są te obserwacje uliczne, to jest, prawda, to, co ucho usłyszało gdzieś od różnych ludzi, również od na przykład byłego agenta FSB, który był jednym z moich rozmówców, od nauczycieli, od pracowników służby cywilnej, od takich po prostu zwykłych ludzi.
Mhm.
I tutaj faktycznie ta popularność Putina wcale nie maleje.
Rosjanie uważają po prostu, że to nawet takie opinie słyszałam, szokujące pewnie dla nas, że to jest człowiek Boga, bo tylko człowiek Boga <laughs> może wykonywać taką misję. I to mówią ludzie całkiem poważni, ludzie, których byśmy nie uznali za szaleńców. Także ta percepcja jest zupełnie inna niż u nas, bo my mówimy o Putinie jako o zbrodniarzu wojennym. W Rosji nawet ludzie, którzy nie popierają polityki Kremla, to jednak z różnych powodów oczywiście są ostrożni w tych ocenach, również ponieważ się obawiają o własne bezpieczeństwo, ale ja jednak myślę również, że ta ocena jest o wiele łaskawsza, ponieważ oni widzą w nim jednak obrońcę tych wartości, w które gdzieś tam sami wierzą. Może metody nie do końca im się podobają, ale same cele niestety tak. I to jest coś zaskakującego dla nas, bo my po prostu nie patrzymy w ten imperialny sposób. Dla nas nie jest wartością wielkość terytorium, zdobywanie ziem, skupianie czegoś politycznie jakiegoś olbrzymiego obszaru. My tego absolutnie nie mamy w naszej percepcji, w naszym umyśle. I dlatego nam to też jest bardzo ciężko zrozumieć. I my to widzimy jako szaleństwo, jako rodzaj jakiegoś opętania przez propagandę, która oczywiście jest bardzo silna, bo to trzeba powiedzieć, że mamy też wojnę tak silnych machin propagandowych, bo ukraińska jest niezwykle potężna i to bardzo dobrze, bo to tak musi być. No i oczywiście ta rosyjska również, ona nie jest jakaś siermiężna i głupia. Ona jest niezwykle inteligentna, potężna i również, tak jak ukraińska, zawsze zawiera w sobie bardzo dużo, bardzo dużo prawdy.
To pytanie trzecie wynikające właściwie ze wszystkiego, co dotychczas powiedziałaś. Utwierdzamy się w przekonaniu, mówię tu w imieniu pewnie większości Polaków, a nawet bardzo wielu Europejczyków, czy szerzej przedstawicieli świata zachodniego, że w Rosji nie ma szans na to, myślę już długofalowo, aby zakorzeniła się tam liberalna demokracja. Prawda czy fałsz?
Ja bym tutaj bardzo chciała postawić taki znak zapytania i to jest jakby wyraz mojego jakiegoś myślenia, pewnie życzeniowego również.
I jakiegoś takiej nadziei, próby szukania nadziei czy światełka w tunelu, aczkolwiek oczywiście z całą powagą można powiedzieć, że w tej chwili to się wydaje wręcz sprawą przegraną, wiara w coś takiego. No niemniej jednak bez nadziei, no to kim bylibyśmy jako ludzie i jako gatunek? Tą nadzieję gdzieś tam zawsze trzeba mieć, ale oczywiście bez naiwności, trzeba wiedzieć, co się wydarzyło i co się cały czas dzieje i o tym jakby nie da się zapomnieć i nigdy się o tym nie zapomni. Natomiast ja jeżdżąc do Rosji już od 2006 roku, no spotkałam oczywiście wielu fantastycznych Rosjan i jakby chciałabym wierzyć, że nie wszyscy oni zostaną zamknięci w szpitalach psychiatrycznych i w więzieniach. W tej chwili niestety bardzo często tak się dzieje. Te metody sowieckie, czyli na przykład izolacji w psychiatryku, to są wciąż metody walki politycznej. Czy te wszystkie nieszczęśliwe wypadki, które się przydarzają opozycjonistom, dziennikarzom no również. Więc w tej chwili, na dzisiaj, takiej szansy faktycznie nie ma. To trzeba powiedzieć, że to jest wszystko zdecydowanie za słabe.
Mhm.
Ja byłam bardzo wstrząśnięta słowami takiej profesor uniwersytetu, która mi powiedziała, że ona tak naprawdę to chciała, to tak bardzo nie chce żyć w tym społeczeństwie, że chciałaby ze sobą skończyć, ale mówi, codziennie się budzę i codziennie myślę, że jednak może nie trzeba tego robić teraz, w tym najgorszym dla tego świata momencie, tylko trzeba jeszcze poczekać, żeby nie odchodzić w tych największych ciemnościach.
Mhm. Piękne słowo.
I ja byłam tak wstrząśnięta tym wyznaniem, bardzo szczerym tej osoby, która właśnie tak jak bardzo wielu Rosjan czuje, że sama nie może zrobić nic, że ma tylko tą wolność gdzieś w swojej głowie, a i tej musi bardzo pilnować, żeby gdzieś, żeby nie po prostu, żeby, bo jest sama jedna, samotna i jest tych samotnych istnień opozycyjnych również bardzo wiele. Ale czego nie ma w Rosji? No nie ma takiego zjednoczenia, nie ma takiej masowości połączenia właśnie w działaniu. Tego oni nie mają, bo rzeczywiście to społeczeństwo jest potwornie zastraszone, potwornie. I oni też gdzieś, to też są słowa nie moje, tylko też kogoś, kto powiedział, wiesz, my to tak nie potrafimy się zebrać jakoś masowo, jak na przykład ruch Solidarności w Polsce. My to jak bardzo nam jest źle, to sobie tak idziemy popłakać w kuchni, a cichutko, a potem wracamy do swoich obowiązków.
No tak.
I to jest też taka smutne wyznanie tej rzeczywistości, bo źródeł tego strachu to trzeba szukać oczywiście gdzieś głęboko pod ziemią, na Kołymie, na terenach, w Workucie, na terenach, gdzie były łagry, gdzie ludzi mordowano, zabijano, więc ten strach został przekazany już, myślę, tak transgeneracyjnie Rosjanom. I to jest przerażające, to jest potworne i to nie jest jakaś, nie mówię tego, żeby uznać to za jakąś okoliczność łagodzącą, tylko bardzo mi zależy, żeby był jakiś pełen obraz tego wszystkiego, co się dzieje. I ja na przykład osobiście uważam, że nie wolno jakoś porzucać tych Rosjan, czy tych jakichś miejsc na mapie, gdzie jeszcze to światełko gdzieś się pali. Właśnie w tej ciemności strasznej. I jakby to jest być może tyle, taka ciemna mapa ze światełkami tu i ówdzie. No i czy to jest nadzieja na zbudowanie społeczeństwa obywatelskiego, czy demokratycznej, liberalnej demokracji, o co pytałaś? No właśnie, znak zapytania, czy tyle energii, tyle małych światełek wystarczy, żeby zajarzyło, zajaśniało? Nie wiadomo, no ale czym bylibyśmy bez nadziei?
Pytanie czwarte. Mamy przekonanie, że w Rosji narasta niechęć, czy niechęć pomieszana z pogardą wobec Zachodu w ogóle, a nienawiść w szczególności do Polski i krajów bałtyckich. Prawda czy fałsz?
No, raczej w kierunku prawdy. Tutaj oczywiście też trzeba wykluczyć jakieś jednostkowe sympatie, antypatie ludzi, i taką wersję oficjalną, nazwijmy, narracja w wersji oficjalnej. Ta narracja w wersji oficjalnej jest nienawistna i pogardliwa, to zdecydowanie tak. Ja wielokrotnie to widziałam, taki rodzaj <laughs> radości z jakichś porażek. Na przykład wtedy oglądałam telewizję, kiedy do dymisji podała się brytyjska premier Liz Truss. Co to było za święto w Rosji wtedy? Proszę, jakie bankructwo. Jak się śmiano, jak przywoływano królową Elżbietę II, która witała Anglię, kiedy wtedy premierem był Churchill, a kiedy odchodziła, to Liz Truss, prawda? Więc dowcipy i w ogóle był wielki, specjalny wielki show na ten temat. Więc wszelkie jakieś drobne czy większe porażki, na przykład zawahania kursu euro, wahania dolara, to wszystko jest obwieszczane z jakąś taką rzeczywiście napastliwą radością, że oto proszę, bankrutują, tak? Na przykład pokazują kurs funta i z taką wielką zapaścią, tylko gdzieś małymi literkami jest pokazane, że to jest na przestrzeni 100 lat ten kurs funta.
Mhm. No tak.
Czyli człowiek patrzy na ten kurs i mówi, kurczę, rzeczywiście strasznie upadł. No tak, ale to jest na przestrzeni rzeczywiście 100 lat. Czyli gdyby kurs rubla pokazać na przestrzeni 100 lat, no to to by była dopiero komedia. W każdym razie to są takie oczywiście chwyty propagandowe, służą, ale w sposób, w jaki są wykorzystywane i jakby rodzaj tej publicystyki, czy to wszystko jednak gdzieś ma bardzo duży wpływ na to, jak ludzie tak na co dzień tę Europę postrzegają. Bo to, że Europę się pogardliwie określa, to już to nie jest nowe. To już to nie jest po 24 lutego, to już jest od bardzo dawna w Rosji. Tylko że to było wcześniej takie troszkę zabawne. Gejropa, prawda? I tutaj padały jakieś obraźliwe słowa, bardzo często w tej warstwie obyczajowej właśnie. Tak jakby tu wydawało się bardzo łatwo i zabawnie tą Europę atakować poprzez tą tęczowość.
Mhm.
To jakoś wszystkim się to strasznie podobało. Natomiast w tej chwili no to już jest zdecydowanie bardziej agresywne, bo oprócz właśnie sfery obyczajowej, którą nadal się bardzo piętnuje, bo to jest wielkie zagrożenie dla rodziny, dla świata i w ogóle tutaj Rosja ma też taką krucjatę gdzieś z tyłu głowy i Rosjanie tak myślą, że wybawią świat od zła wszelkiego, ale oprócz tego dochodzi taki rodzaj właśnie agresywnej obronności, okopywania się, bo większość Rosjan jest śmiertelnie przekonana o tym, że wojnę w Ukrainie wywołali Amerykanie i również świat zachodni, a więc broniąc, oni się bronią, bo zostali zaatakowani. Do takiej absurdalnej percepcji czy odwrócenia ról to jest bardzo powszechne.
Mhm.
Więc ta nienawiść i tutaj na przykład Polska może nie jest aż tak znienawidzona jak Ameryka i chyba w drugiej kolejności jednak Anglia byłaby na drugim miejscu, ale rzeczywiście kraje bałtyckie i Polska to już pewnie jednak pewnie to podium, ten brązowy medal by dostały w tym nienawistnym czy częstym negatywnym cytowaniu. Więc często się na przykład pojawiają nazwiska polskich polityków, o ile wcześniej w Rosji to w ogóle o Polsce bardzo rzadko się mówiło, nigdy prawie. To teraz o tej Polsce się mówi i mówi się Mówi się bardzo negatywnie. Ludzie też indywidualnie, jak się przyznaje człowiek, że jest się z Polski, to kiedyś to było wielka przyjaźń narodów i w ogóle śpiewanie piosenek jakichś polskich, albo piosenek, które Rosjanie uważali za polskie i jakieś wymienianie się filmami, aktorami z dawnych czasów PRL-u. W tej chwili już tego nie ma, to już bardzo rzadko. W tej chwili jest jakaś wrogość i jakieś takie właśnie straszenie i przestrzeganie, że co to za głupią drogę wybraliście wy, Polacy, co wy sobie w ogóle uważacie.
No tak.
I to jest bardzo duża zmiana.
Maju, to na koniec przenieśmy się na Ukrainę, którą odwiedziłaś w pierwszych tygodniach listopada, czyli też bardzo na świeżo możesz opowiedzieć o tym, co się tam dzieje. I to pytanie piąte spróbowałbym sformułować tak. Mamy może nie tyle przekonanie, ile bardzo głęboką nadzieję, że Ukraina się nie podda, że nie da się złamać, że Rosjanie, Władimir Putin osiągają efekt odwrotny do zamierzonego. Im bardziej i boleśniej starają się atakować, tym bardziej krzepnie ukraiński opór. Prawda czy fałsz?
No, myślę, że jednak prawda. Z tego, co widziałam. Oczywiście wtedy początek listopada był dość ciepły. A ja byłam na południu, bo ja byłam w Odessie i tam trochę w stronę Chersonia, który właśnie wtedy toczyły się decydujące walki. I to, co widziałam tam, to nie był jeszcze ten śnieg, mróz, lód, ale to już były ciągłe blackouty, to już były te syreny wieczorne. Wszyscy sprawdzaliśmy na aplikacjach, czy nic się nie będzie działo, nie będzie żadnych nalotów. Także to były na przykład matki, które spotykałam, matki z trójką dzieci, które na 11. piętro z tymi dziećmi na rękach na piechotę biegały, bo winda nie działa i działać nie będzie. To były rodziny, jacyś staruszkowie, którzy wyciągnęli jeszcze z sowieckich czasów butle gazowe kempingowe, jak jeździli pod namioty, kiedy byli młodzi, wyciągnęli ten sprzęt z piwnicy i sobie gotują, prawda? I tak nawet całkiem sympatycznie o tym mówią, że o proszę, tak jak jeździliśmy na wakacje, tak teraz w domu mamy, urządzamy sobie kemping. I raczej ludzie cały czas mówili o tym, że wytrzymamy, wytrzymamy, wszystko wytrzymamy, przecierpimy, wszystko przecierpimy. To słowo przecierpimy to było jedno z najczęstszych słów, jakie w ogóle tam słyszałam. I to było takie bardzo determinowane w tym. I to rzeczywiście różne pokolenia i też na przykład bardzo młode pokolenie, te nastolatki, niezwykle bojowo i tak mocno nastawione. Ja mam sama nastoletnie dzieci i tak sobie myślałam, ciekawe, czy moje dzieci miałyby w sobie tyle determinacji, żeby się poświęcać dla czegoś większego, dla dobra ogółu, dla ojczyzny, dla świata, dla wolności. Więc to niesamowity ten hart i ducha, i ciała. I to naprawdę byłam pod tak wielkim wrażeniem tego wszystkiego. I tak akceptacja, prawda, że jest godzina policyjna, że są blackouty, że telefony komórkowe nie działają i trudno i nie ma. I jakby nie było w tym żadnego buntu czy niezgody. Ja myślę, że ci Ukraińcy, którzy sobie z tym jakoś gorzej radzą, bo tak jak wszyscy ludzie no są słabsi i mocniejsi, to pewnie ci jednak znaleźli drogę gdzieś bezpieczną, ciepłą na zachód i w jakiś może inny sposób wspierają swoich rodaków. Albo i nie, bo przecież różni są ludzie, prawda? I to też nie jest tak, że w każdym społeczeństwie są różni ludzie, ale podejrzewam, że ci, którzy zostali, to jednak są ludzie gotowi na wszystko. Przynajmniej tacy byli ci, z którymi ja rozmawiałam, którzy na przykład nie widzieli swoich żon od 8 miesięcy i dzieci od 8 miesięcy. Także ta determinacja niesamowita, niesamowita. Ale na przykład jak rozmawiałam z wojskowymi na Ukrainie, no to mi mówili, że determinacja niesamowita, męstwo absolutne, ale jest zmęczenie. Jest takie ludzkie po prostu zmęczenie, bo nad tym ciężko zapanować. I tutaj, prawda, duch mocny, ale ciało słabe. I to mniej więcej tak się to przedstawia, więc zastanawiam się, jak długo wytrzymają, ale wiem, że ambicja jest oczywiście, żeby wytrzymać. I to się słyszy wszędzie od każdego, w każdej grupie wiekowej niemalże, że po prostu muszą, że nie ma, że innego wyjścia nie ma.
Tym bardziej powinniśmy pomóc, bo tak jak powiedziałaś, i musimy mieć tego świadomość, Ukraińcy chcą przecierpieć i zwyciężyć, zwyciężyć dla siebie, ale także dla nas, dla Europy, dla świata, dla wolności. Tu już w ramach puenty podzielę się takimi słowami, które ostatnio bardzo utkwiły mi w pamięci. W sierpniu rozmawiałem z jednym z polskich ekspertów od polityki wschodniej, a akurat to była połowa sierpnia i obchodziliśmy rocznicę Bitwy Warszawskiej. I on powiedział coś, co no właśnie bardzo utkwiło mi w pamięci. Wtedy już szykowała się ukraińska ofensywa na Chersoń.
To już były początki myślenia o odbiciu tego miasta. I on powiedział coś takiego. Może dzisiejszy Ossów nazywa się Chersoń. I tak jak w 1920 roku nasi żołnierze uratowali Europę, tak teraz to wszystko przesunęło się o wiele kilometrów na wschód i dziś Ossów to Chersoń. Musimy o tym pamiętać, musimy pomagać Ukrainie. Maju, jestem ci niezwykle wdzięczny za tę rozmowę. Ty już właściwie na walizkach przed swoim kolejnym wyjazdem na wschód. Bardzo trzymamy za ciebie kciuki, bądź tam bezpieczna, a ja bardzo gorąco chcę polecić twoje relacje na Facebooku. Wiem, że wielu ludzi z nich korzysta. Są świetne, dokładnie takie jak nasza rozmowa. Potrafisz niezwykle plastycznie, wiarygodnie, precyzyjnie opowiadać o tym, co widzisz na miejscu. Czekamy na twoje kolejne relacje, ale raz jeszcze podkreślam, zajrzyjcie już do tych z poprzednich tygodni i miesięcy, bo naprawdę warto. Ale przede wszystkim będziemy, Maju, o tobie myśleć, trzymamy za ciebie kciuki. Jesteś nie tylko mądra, ale bardzo, bardzo odważna. Trzymaj się.
Dziękuję bardzo, dziękuję i pozdrawiam wszystkich.
Moi drodzy, do zobaczenia w kolejnych odsłonach naszego cyklu. Żegnam Was bardzo serdecznie w imieniu Fundacji Carpe Diem.